Cześć, cześć! Właśnie sobie teraz dzisiaj gramy w G T A Online, tak? Mam trzynastą rangę, nie było jeszcze filmu z G T A Online. Teraz właśnie zrobiliśmy jakąś misję. Deathmatch drużynowy, okej. O, już się boję. No to jesteśmy my, tak, tak, tak. O nie, ja jestem tylko jeden, a ich jest dwóch. O. Op! O, kurcz! Od razu śmierć. Tak, śmierć od razu. Odrodzenie. Dobra, teraz już, już nie będziemy lamić. Ha! Did. Op, op, op. Znowu śmierć. Czemu jestem tylko jeden, jak jest dwóch? To jest nie fair. O, dobra, to szybko, szybko. Op. Kampimy się. Kampimy się. Co ja gadam? Kampimy się. O, o, o. Ha, headshot. <laughs> Headshot. Headshot! <laughs> Jej, ładnie. Jestem jeden na dwóch i wygrywam. Wow, całkiem spoko. O, e, e, od tylca mnie wziął, ale... Dobra, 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 dobra. Teraz już się uważamy. Patrzcie na minimapkę i mówcie. Szybko! No nie, no czego on się cały nie kryje? A, zawsze muszę być gorszy. Dziękuję państwu, dziękuję, dziękuję. Tak? Headshot. Dziękuję. Będę teraz... Pff, chciałbyś. Headshot! Je, ładnie. O, widzieliście to? On zginął... Nie. No, on zginął i ja zginąłem chyba. Tak mi się wydaje, bo on też tak odleciał. Tak, ale ja mam trzynastą rangę, on sto pięćdziesiątą. Jeszcze ja wygrywam. A, dobra, kamera mi się obsunęła. Nieważne, nieważne. A! Dobra. Patrzcie, mamy...
Chcesz parówkę?
E, tak, poproszę. Patrzcie, mamy remis. O. Ha! I nadal mamy remis. Choć ja mam niski level i na dodatek... No, e... wygrywam. I jestem jeden na dwóch. Nie no, jestem mistrzem. Hajs, tak, hajs, ale... Nie hajs, najważniejsze. E, dobra. Przegrywam, przegrywam, ale zaraz wygram. Wiecie co, ten mecz mi się trochę nudzi, więc... Ja bym tu pewnie zrobił cięcie. Tak, ja tu zrobię cięcie. A!
A! O nie, mało ammo. No. Nie.
Czy się skończył ketchup?
Czemu? Tak, skończył się.
Super.
To sama widziałaś. O, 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 o. Ha! Nie no, to było ładne. Ha! Jeszcze dobitka. Okej. Wiecie co? Ja tu bym zrobił cięcie. E, no, ja tu zrobię cięcie.
Przerwa tam, chodź jeść.
Ale mama, nie mogę przerwać. W trakcie nagrywania, zaraz. Okej.
Jeszcze jest trochę ketchupu w małym słoiku.
Słabo. E, Okej, okay, no to no. Okej, ja bym tutaj kończył ten odcinek, potem jeszcze przedstawię inne rzeczy, wiecie, z takiego, no, z takiego, wiecie, no, z mojego, z normalnego San Antos. Okej, więc ja się z wami żegnam. Na razie, pożegnaj się. Ej, ej, nie mogę. Okej, na razie i cześć!